Dzień dobry wszystkim. Mamy dzisiaj niedzielę, 2 czerwca. No, początek czerwca jest mokry, <laughs> deszczowy. Wczoraj cały dzień się chmurzyło, później była burza, dzisiaj już deszczyk od rana sobie pada. Nie jakiś mocny, taki delikatny, ale jest. Postanowiłam dzisiaj nagrać filmik, żeby jednak raz na tydzień coś tam wpadło na tego YouTube'a. Przyjechałam do młodziaczków przed chwilą. Zajadają sobie już tutaj karmę z propolisem. W tym tygodniu były wypuszczone tylko raz. We wtorek bodajże, albo w poniedziałek. Myślę, że raz w tygodniu jak będą wypuszczone, to im to w zupełności już wystarczy. Ponieważ teraz zacznie się praca z tym przedziałem. Tutaj one jeszcze nie były na dworze ani razu, ale wolierkę mają otwartą. Też dostaną dzisiaj już do karmy propolis. Tak wyglądają młodziaki, te młodsze z majowego lęgu. I tutaj mam jeszcze w tym małym transporterku dwa ziomki przywiezione z rozpłodu. Już założymy im dzisiaj znaczniki. Gdzieś tutaj w kieszeni mam. O, takie dwa znaczniki. I co? Poodpowiadam trochę na pytania z komentarzy, bo tam parę osób zadało. Nakarmimy młode. I tyle będzie w tym filmiku. Nic ciekawego, taki filmik z pogadanką małą. Postaram się jakoś zwięźle odpowiadać na te pytania, odpowiedzieć na te pytania, żeby nie wyszło 40-minutowy filmik, bo nikomu by się nie chciało tego słuchać. <laughs> Tak więc robimy cięcie. Wpuścimy sobie te dwa maluchy i co? I sobie usiądziemy i porozmawiamy. No więc puścimy sobie teraz te dwa maluchy. Tutaj mam w rękach czerwonego pstrego takiego. Jest to gołąbek po popiołku i po artyście. Artysta to jest gołąbek przywieziony. No, dostałam go od Dominika.
Niegosa w tym roku. W zeszłym roku był na wypożyczenie, a w tym roku dostałam go już na stałe. A popiołek no to jest samiczka, która też jest z gołębi od Dominika. No i z tych ptaszków wyszedł taki czerwony pstry. Drugi z gniazda jest płowy bez pasów, <laughs> tak jak mamusia. No i tutaj na tym drugim przedziale, gdzie są te starsze gołąbki, mam też z tych gołębi takiego czarnego białolota i takiego ciemnego jednego. Także mam 4 uchowane, płowy bez pasów został na rozpłodzie. Założymy im znaczniki. Także taki gołąbek. Raczej to będzie samiec. Jest czerwony, ale taki brudny. Brudny czerwony. Fajny. Gołąb mi wleciał na ekran. Jeszcze mam drugiego. Chodź tu. A drugi gościu to jest młodziaczek. Młodziaczek <clears throat> po fornalu. Taki szpak. Bardzo ładny. Są dwa szpaki, ale drugi został w rozpłodzie. Bardzo fajny gołąbek. Tak samo. Fornal, czyli ojciec tego młodziaczka, to jest gołąbek od Daniela Roguta, a samiczka, matka tego szpaczka, to jest Sali, samiczka od Marcina Mroza. Też bardzo ładna. Dwa wyszły takie szpaczki. No i drugiego sobie zostawiłam, tak jak powiedziałam wcześniej. Są identyczne niemalże obydwa. I to jest gołąbek numer 15 na tym przedziale. Także mamy już 15 odsadzonych tych majowych gołębi. I z tego, co sobie tam wyliczyłam, to łącznie na gołębniku będzie 57 odsadzonych gołębi. Myślę, że dość fajna liczba, jak na początek.
I co? I będziemy sobie próbować z tymi gołąbkami coś zdziałać w lotach. Tak jak powiedziałam, moim celem na ten sezon jest po prostu przelecenie lotów i nie zgubienie sporej ilości tych <laughs> gołębi, czyli chciałabym, żeby po lotach została większość. Już się spotkałam z oceną, że to jest G, a nie cel hodowcy. No nie wiem, myślę, że to też nie jest takie proste nie wygubić gołębi, zwłaszcza młodych. Ładny, co? Bardzo ładny jest ten gołąbek. No i tak, moi drodzy, no. Zaraz przejdziemy do tego drugiego przedziału i podpowiadam na Wasze pytania, bo tam troszeczkę ich się uzbierało. Także robimy cięcie i widzimy się u tych starszych gołąbków. Dobrze, więc młodziaczki dostały kąpiel. I pierwsze pytanie, na które odpowiem, to jest pytanie od użytkownika Skiba z Dobrzynia. A pytanie brzmi, kiedy szczepienia, jaką szczepionką i ile razy. Temat szczepienia to jest dla mnie nowość ogólnie, ponieważ nigdy nie szczepiłam gołębi, tak jak mówiłam w poprzednich filmach. Także dla mnie to będzie bardziej stresujący zabieg niż chyba dla tych gołębi. Jaką szczepionką? Szczepionka to będzie RP i PHA. Z tego, co mi kolega mówił. I tutaj czekam właśnie na info, kiedy będziemy te gołębie szczepić, ponieważ no, ktoś musi mi pokazać, jak to się robi. A kiedy? No to muszę wszystkie gołąbki najpierw odsadzić. Myślę, że do połowy czerwca już wszystkie gołębie młode będą na gołębniku tutaj lotowym. Więc szczepienie będzie jakoś wtedy. Pierwsze, ale to i tak właśnie muszę czekać na informację od kolegi. Troszeczkę się tego obawiam. <laughs> Nie wiem, jak to wyjdzie, nie wiem, jak moje gołębie na to zareagują.
No, powiem Wam, że ten temat troszkę mi spędza sen z powiek, ponieważ im bliżej tego czerwca było, tym bardziej myślałam o tych szczepieniach. Ktoś powie, że jestem nienormalna i tak dalej. Ale ja po prostu boję się o moje ptaki. Choć wiem, że szczepienia są niezbędne, jeżeli chce się lotować. Więc dlatego też te ptaszki zostaną zaszczepione. I jak będzie bliżej właśnie szczepień, to na pewno nagram jakiś filmik. Jeżeli się kolega zgodzi, to razem z nim nagram ten filmik. O, tutaj jest fajna samiczka ta siwa. No, także myślę, że na to pytanie odpowiedziałam i lecimy z kolejnym. Kolejne pytanie to jest pytanie od użytkownika Patryk Tkocz. I tutaj kolega pyta, od ilu lat hoduje gołębie. I widzi, że lotuje, bo są anteny. No nie, nie lotuję jeszcze. Pierwszy raz będę leciała na młode. Jeżeli kolega nie śledzi poprzednich filmików, to zapraszam do obejrzenia, tam wszystko tłumaczę. Fakt, że nie ma dwóch pierwszych filmików, ponieważ mi się usunęły, kiedy chciałam zmienić formę na prywatną. A od ilu lat hoduję gołąbki? No to będzie już 14 lat od 2010 roku. Myślę, że też już fajne latka spędziłam z tymi gołębiami. No i po 14 latach właśnie mam możliwość, bo zdecydowałabym się już dawno, dawno temu, gdybym miała warunki do lotowania. Teraz te warunki są, więc w końcu mam możliwość lotowania tymi gołąbkami. I kolejne pytanko. Pytanko od stałego mojego tutaj widza, lecz nie tylko mojego, ponieważ widzę go także pod filmami u innych hodowców. Pytanka w sumie trzy od Damiana Ludkiewicza. Jakie mam plany na przyszłość co do hodowli? Jaki jest cel na ten sezon i jakich znanych hodowców Miałam okazję poznać. Więc zacznijmy może od tego sezonu, czyli jaki mam cel na ten sezon. Mówiłam już wielokrotnie o tym w sumie. Celem to jest ukończenie wszystkich lotów, utrzymanie stada w zdrowiu i zgubienie jak najmniejszej ilości gołębi. To jest cel. To jest cel na ten sezon. Bez parcia na wynik żaden. Jeżeli coś im się uda ulecieć, to super, będę się na pewno cieszyć. Ale na pewno nie ma takiego nacisku, że muszą coś wylatać. Nie, moim zdaniem nie o to teraz chodzi, zwłaszcza na początku tej drogi. Tym bardziej, że nie walczę o utrzymanie jakiejś pozycji czy coś. Ja dopiero zaczynam tą przygodę z tymi młodymi, także myślę, że taki cel, o jakim mówię, to jest podstawowy w sumie cel młodego hodowcy. I tyle. A kolejne pytanko tam było chyba, jakie mam plany na przyszłość w hodowli. No, trzeba będzie zbudować oczywiście gołębnik lotowy dla starych. W planach jest po prostu przedłużenie tego obecnego, w którym teraz siedzę i nagrywam. Jakby połączyć po prostu lotowy dla dorosłych z lotowym dla młodych. Będzie to gołębnik o wymiarach 5 na 2, tak jak tutaj. I wolierka z przodu po długości, tak jak tutaj. No myślę, że to wystarczająco duży gołębnik będzie, ponieważ nie planuję mieć więcej lotników niż 60 starych. No, ale zanim do tego dojdę, to oczywiście <laughs> parę lat minie. Tym bardziej jak wygubię <laughs> gołębie. Żartuję oczywiście. Ale tak, gołębnik na stary na 60 ptaków. I to są w sumie plany na przyszłość. I jeszcze oczywiście wybudowanie gołębnika rozpłodowego, wolnostojącego, żebym już całą hodowlę miała jakby w jednym miejscu. Czyli przeniosę sobie rozpłód z tego starego gołębnika tam, który mam pod dachem. I ostatnie tam pytanko było, jakich znanych hodowców miałam okazję poznać.
Tylko tutaj właśnie kolega Damian nie określił się, czy osobiście, czy nie, <laughs> czy gdzieś przez portale społecznościowe. Ale pierwszą taką osobą, którą poznałam osobiście, to jest oczywiście Daniel Rogut. Poznałam go 3 lata temu, chyba, jak dobrze pamiętam, tak, to już będą 3 lata temu. Chciałam sobie kupić obrączki dla gołębi i trafiłam na niego właśnie. Były to moje pierwsze chyba obrączki zakupione, takie związkowe dla gołębi. Wtedy pierwszy raz w życiu obrączkowałam też młode swoje. Tak to moje gołębie nie miały obrączek. Były bose. No i trafiłam właśnie wtedy na Daniela. I tak jakoś ten kontakt się utrzymuje do dzisiaj. Zresztą swoją drogą bardzo fajny hodowca, bardzo fajny człowiek. I pozdrawiam oczywiście serdecznie tutaj Daniela. Kolejną osobą, którą poznałam przez, już nie osobiście, niestety się nie udało, ale przez Facebooka po prostu i przez Messengera, to jest Piotrek Madej. Też bardzo fajny człowiek, bardzo pomocny. Poznałam go przez moją grupę na Messengerze, którą prowadziłam. Pomoc młodym hodowcom gołębi pocztowych. On tam do mnie napisał, że chciałby dołączyć, więc go dodałam. No i co? No i od tamtej pory nawet my prowadziliśmy jakieś takie wspólne konkursy dla młodych hodowców, gdzie do wygrania był gołąbek z jego hodowli. Kilka osób wygrało te ptaszki, także są zadowoleni. No i później były plany, żeby poznać się osobiście już tak na wystawie ogólnopolskiej w Katowicach w tym roku, ale się niestety nie udało, ponieważ po rozdaniu nagród Piotrek zniknął w tłumie, nie mogłam go znaleźć z kolegą. <laughs> No ale może kiedyś się uda. I taki jeszcze jeden hodowca, którego w sumie obserwuję na YouTubie już od 10 lat. No to jest pan Wiesław Kościelny. Pan Wiesław Kościelny, też nie miałam okazji niestety poznać go osobiście, ale tak jak mówię, od 10 lat tydzień w tydzień oglądam jego filmy <laughs> z lotów. Teraz to już po prostu traktuję to jak dobry serial. Czekam cały tydzień na odcinek, powiem, że on będzie trwał 40 minut, około 40 minut, także kawka, jakieś ciasteczko, odpalamy filmik i oglądamy.
To jest super seans, polecam każdemu. Pod tym filmem wrzucę oczywiście link do kanałów kolegów, ponieważ Daniel Rogut też nagrywa przyloty ze swoich lotów gołębi. I pana Wiesia też wrzucę tutaj pod spodem link w opisie. Także 10 lat już oglądam te filmy. Osobiście też nie miałam okazji poznać pana Wiesława, chociaż na wystawie ogólnopolskiej stałam od niego dosłownie chyba 3 albo 4 metry i nie podeszłam, bo gdzieś mi brakło odwagi. <laughs> No później po prostu plułam sobie w brodę, że tego nie zrobiłam. Ale może za rok się uda. No i z takich właśnie bardziej znanych hodowców to chyba będzie tyle. Tak jeszcze sobie próbuję teraz przypomnieć, czy kogoś nie pominęłam. Ale chyba nie, chyba wszystkich już powiedziałam. Także trzech takich fajnych hodowców poznałam i nie poznałam. <laughs> Tutaj właśnie mówię o Wiesiu, że nie poznałam tego hodowcy osobiście. No i myślę, że odpowiedziałam na twoje wszystkie trzy pytania, Damian. I lecimy z kolejnym pytaniem. Zorientowałam się, że już na wszystkie te pytanko odpowiedziałam. Jednak nie było ich tak dużo. Gołąbki widzę, że się wykąpały, także damy miseczkę tutaj tym drugim. I chyba to będzie tyle na tym filmiku. Tak się zastanawiam teraz, czy miałam coś jeszcze zrobić, czy nie. Czy coś wam nagrać. Ale chyba nie. <laughs> Chyba już wszystko. Także ja lecę kąpać drugi przedział. I będę się też zbierać do domku. Jeszcze zobaczę sobie, czy te moje wypociny się nadają do opublikowania. Jeśli nie, to będę nagrywać drugi raz. Z takich jeszcze może ciekawostek. Tydzień temu u kolegi Dominika Niegosa był lot 500-kowy, okręgowy, 560 km. Dominik zakoszował 8 moich gołąbków, w tym 7 rocznych i jeden dwulatek. No i ptaszki sobie super poradziły, zginął tylko jeden roczny gołąb. I dwa nawet gołąbki roczne załapały się w konkursie.
Jako 12 i 13 gołąbek na gołębniku kolegi. No, takie coś w sumie troszeczkę cieszy. Fajnie, że sobie poradziły i tam dodały Dominikowi jeszcze dwa konkursy. Bardzo fajnie. I dzisiaj tak samo było koszowanie na kolejny lot 500-kowy, 560 km. Także okręgowy lot. No i też gołąbki te roczne zostały zakoszowane przez Dominika, więc czekamy. Lot jest jutro w poniedziałek. Przełożony ze względu na warunki pogodowe, które były niekorzystne w dniu dzisiejszym. Także trzymam jutro kciuki za te moje ciamajdy i za gołąbki Dominika oczywiście. Tutaj mnie coś skubie po nodze. Jakiś młodziaczek. No, także trzymam jutro kciuki za Dominika. Za lotu Dominika. I jak coś będę wiedziała, jak tam sobie poradziły, to w następnym filmie oczywiście poinformuję. No i to by było w sumie na tyle. Gołębie się wykąpały. Powinny być kąpane wczoraj, ale wczoraj nie miałam czasu, więc dzisiaj dostały kąpiel. Brudno jest dalej, nieposprzątane, ale posprzątam jakoś w tygodniu, bo już jest troszeczkę za dużo tego syfu <laughs> tutaj. Jeszcze Wam pokażę te młodsze ziomki. Te dwa białolotki to są gniaździaki po dzikusie. No i tutaj te dwa, które dzisiaj przywiozłam. Tam jest siwy gołąbek z gołębi Piotrka, płóciennika. Sięgnę ręką. No i reszta gnojków. Myślę, że wyglądają spoko. Niedługo dołączy reszta. Reszta gołębi. I zacznie się zabawa z tymi gołębiami. Myślę, że najciekawsze będzie właśnie przed nami dopiero, czyli obloty, treningi i takie sprawy już około lotowe. Jeszcze nie mam kupionej karmy lotowej nawet. Trochę przespałam temat, ale to jeszcze jest troszkę czasu, więc na pewno uda mi się tam zakupić tą karmę.
No, także życzę wszystkim miłego wieczoru niedzielnego, bo jeszcze dzisiaj wrzucę ten filmik. I do następnego. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.